Cześć, witamy z tej strony sklep wędkarski Trotka. Spotykamy się na łowisku w Halinowie. Razem z Kamilem toczymy dalszą rywalizację. Ja dziś próbuję na Marosa, zanętę sypką i stawiam na skisłe masło i na halibuta Bloody. Na drugiej wędce będę łowił na Featherbite'a, pelet 2 mm, Lorpio 2 mm i na zanęty stawiam na nowość Sonu Bitesa i na sprawdzonego Ringersa Orange Czekolada. I tyle. Także zobaczymy, co Kamil, jakie odkryje swoje karty. Widzę na razie, że ma jedną wędkę. Także chyba na dwie się nie będzie wyrabiał.
Robert wędkuje, tak jak powiedział, na Morosa. Ja nowości znowu testuję. Mamy taką przynętę, którą od zeszłego roku już testujemy i bardzo dobrze wychodzą efekty. Poszliśmy tropem trochę Marosa. Bardzo nam się spodobały przynęty, które szybko pracują. Takie znaleźliśmy i testujemy. Na razie pokażemy je dzisiaj Wam, ale na razie jakby jeszcze nie ma ich w sprzedaży, więc mała rybka.
Malutki.
O, ja. Robert przedstawił Wam, co będzie próbował. Ja jak zwykle wynalazki jakieś, niebieska zanęta. <laughs> Już mam ręce całe brudne, się śmiały chłopaki ze mnie. I nowe przynęty, które od zeszłego roku testujemy. Będą niedługo w sprzedaży. Śledźcie nasz kanał, to się dowiecie, co to jest. Szukaliśmy takiej przynęty, trochę zafascynowani przynętami z kisłego masła i Marosa. Przynęty szybko pracujące. Jak to z Robertem je nazwaliśmy, Speed Wafters. Jak widzicie, Robert kolejną rybkę właśnie holuje. Zasada, że najpierw muszą być ryby, potem muszą brać, się sprawdza, bo Robert da jaką przynętę teraz?
Na skisłe masło. Druga rybka na skisłe masło. Ale niewykluczone, że na Ringersa wcześniej było na Orange czekoladę.
No ale wcześniej, no dwie sprawdzone przynęty, wiadomo, że dobre.
Troszkę większy.
No i teraz nie wiem, czy Teraz tak, wspomniałem o tych przynętach, pokażę Wam je do kamery. Testujemy od roku, za chwilę też pokażę, jak zachowują się w wodzie. Czy od roku, od zeszłego tak jakby sezonu, nie Robert?
Tak.
No i łapaliśmy ryby, są tutaj mały pojemniczek, bardzo fajny. Przynęty większe i mniejsze, waftersy szybko pracujące, jak to nazwaliśmy z Robertem, speed wafters. Bardzo nam pasuje to właśnie, żeby wafters szybko pracował, oddawał <laughs> jakby powłokę swoją smugę. Więc tutaj jest jeden rodzaj. Tu mam skitrany drugi, zaraz też na niego będę próbował. Na razie jeden. To jest szybko pracujący wafters, a przy okazji mamy smużący intensywnie. To są już mniejsze takie waftersiki. No, małe słoiczki, nie będą to drogie przynęty. Też wiadomo, nie będą bardzo tanie, no bo są dobrej jakości. Tak jak wspominaliśmy, no najpierw muszą być ryby, muszą brać, a towar musi być dobrej jakości, jeżeli będziemy używać. Oczywiście i na kukurydzę złowimy, na wszystko, ale żeby było troszeczkę więcej tych brań, żeby zwiększyć swoją szansę, no to dobrze wybierać w miarę dobre produkty. Widzicie, Speed Wafters, szybko pracujące. Nie, no to jest sprawdzone już w zeszłym sezonie. Myślę, że jak to uda nam się już wprowadzić na nasz rynek, to będzie hitowe. Już sobie przyciągam. A, to mi włożył podbierak.
O, ładna. Masełko zakładam na taki bagnecik. To jest akurat bagnet ekstra karpia. Zerwała mi się gumka. Obciąłem tą gumeczkę, ten włos od gumki i zakładam na bagnecik. Ten bagnecik ma w sobie dwa takie harpuniki. O, i tak łowimy.
Jest pięknie, słonko grzeje, wiaterek w ogóle nie przeszkadza. Nie no, tak naprawdę to idzie ochłodzenie, więc trochę jest zimno, ale jesteśmy zadowoleni, bo ryby biorą. Dalej <laughs> Robert mnie tutaj wyprzedza, jeżeli chodzi o nasz pojedynek. Aczkolwiek no, zaczął wcześniej, więc trochę oszukuje falstart. Patrzymy tak po innych stanowiskach, dużo osób nie ma, jest tam, wcześniej było kilkanaście osób, teraz kilka dosłownie. Robert kolejne branie ma.
5, 2. Bardzo ładnie.
Słuchajcie, użyłam takiej dziwacznej zanęty właśnie tej nowej firmy. No na razie ryby są, więc jestem zadowolony. Co prawda mniej niż ma Robert na sprawdzony pelet. No ale zobaczymy jeszcze.
Nie łowię na pelet.
Nie łowisz na pelet?
Łowię na zanętę Marosa.
A, on na zanętę. No to wiadomo, jak łowi na Marosa, to inny wynik nie mógł być.
Ojej. O, jest sonopajc. Nareszcie. Coraz mniejsze te karpie biorą.
Fajna zabawa, jest bardzo wesoło. Robert sobie ze mnie igra tutaj. Jesteśmy na dość fajnym łowisku, gdzie on faktycznie łowi cały czas, a ja teraz mam przestój.
Nowa przynęta, którą testujemy. I zobaczymy, co się będzie działo. O, ten to już ładny.
Jaka przynęta?
I to masło. 13,3. Mów mi wuju!
Parę ryb złowiliśmy na nasze speedwaftersy. Znaczy parę nawet. Ile złowiłeś na speedwaftersy?
12. A na Speedwaftersy? 4.
4. No ja złowiłem 2. No to 6 ryb na speedwaftersy z 16.
Tak.
To całkiem niezły wynik. Reszta to co? Jeden skisłe masło i co, ringers?
Kisłe masło.
Czy co?
I ringers, tak, i ringers. Kisłe masełko i ringers. No Kamilu, a co myślisz o zanętach? Co zrobiło robotę?
No Maros zrobił robotę. To master.
Tak to wygląda.
To master jest?
Tak, to jest master. Tak to wygląda.
To te brania od razu się pojawiały, więc...
Przynęty wiadomo, że pomogły nam tutaj, wiadomo, że Ringers, Maros czy te nowe są całkiem niezłe, ale ta zanęta na pewno cały czas grała.
Ogólnie jest fajnie. Jest fajnie, się coś dzieje. Ja wygrywam.
O, kolejny pojedynek już nie wygrasz. Się przygotuję już żadnych testów i bajerów. Przygotuję się na następny.
A na co będziesz łowił?
A nie powiem.
Aha.
To już teraz parawan, parasol, tajemnica. No, kolejny wypad nad wodę zaliczony. Robert wygrywa 2-0 już, więc trochę lipa.
W dużych punktach.
Tak, następnym razem nasz pojedynek już będzie bardziej... Przygotuję się.
Ty się przygotujesz.
Tak, ja się przygotuję.
Dobrze.
No. Dzięki, że oglądaliście nas.
Dzięki.
Subskrybujcie, śledźcie nas na Facebooku. Niedługo nowe właśnie te przynęty i zanęty nowej firmy. Warto śledzić, więc zapraszamy.
Aby do wiosny.
No już wiosna jest.
Aby do lata.
Robert, dobrze to wymyśliliśmy.
Dobrze.
10 ton ryby wpuścili przedwczoraj i biorą w końcu.
A miało być lato.
Pozdrawiamy wszystkich z Kieleckiego.
Kieleckiego.
Pamiętajcie, zawsze łówcie tam, gdzie są linie wysokiego napięcia.